<clears throat> Witajcie szanowni, tak, to ja znów się odzywam, tak jak widzicie kanał znowu stoi, jak zwykle zresztą, to standard, ale z tym będzie pewna ciekawostka, którą <laughs> zauważyłem przypadkowo. Słuchajcie, no niestety w lutym kanał stał z racji tego, że no, miałem remont, tak, miałem praktycznie wszystko rozłożone, no nie było możliwości, żeby kiedykolwiek w ogóle usiąść, tak, cokolwiek nakręcić, dokręcić, tak, komputer w sumie był no praktycznie tak niedostępny, że tak ujmę, dlatego nie było opcji takiej, żeby nagrać cokolwiek, tak, dalej, czyli jakiś odcinek kolejny Parasite'a albo dokończyć Velvet Assassin. No miesiąc zleciał, tak, luty dosyć szybko, ale no niestety, no remont, słuchajcie, remont ma to do siebie, że zawsze coś się spierdzieli. No i u mnie też się spierdzieliło, bo no większość rzeczy poszła gładko, ale niestety parę nie wyszło i trzeba było trochę poczekać, aż to się wszystko naprostuje. No i tak jakoś do marca się to przeciągnęło. A w marcu, słuchajcie, nie miałem w ogóle czasu, w ogóle od marca praktycznie w ogóle nie mam czasu. Nie mam kiedy usiąść, tak, nie mam po prostu możliwości takiej ani opcji, żeby dokończyć wam to, co jest obecnie zaczęte z projektów, dlatego kajam się przed wami, tak, <laughs> i proszę o wyrozumiałość, jak zwykle zresztą. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy są od dłuższego czasu zapisani u mnie na kanale, to rozumieją i przymykają na to oko, że ja nie podchodzę do tego tak jakoś bardzo ambitnie i się nie napinam. Aczkolwiek jeśli wrzucam materiały, no to wiecie, że one są dość wysokiej jakości i tak będzie z obecnymi projektami. Mam też na myśli już projekt, znaczy mówiąc to, mam też na myśli już projekt przyszły, jeden taki mały, on w sumie to nie jest jakoś specjalnie długa gra, ale jest dosyć stara. Miałem ją nakręcić w styczniu, znaczy miałem ją zacząć kręcić w styczniu, ale nie wyszło. Potem, no mówię tak, przerwa dłuższa teraz, luty, marzec, no i praktycznie koniec kwietnia. No takie życie, tak, takie życie dopada prędzej czy później każdego i niestety się okazuje, że to, na co się miało do tej pory nawet małą chwilę, tak, tam dzień czy dwa się poświęcało, tak jak ja na przykład, tak, na kręcenie materiału na YouTube, no to nawet tego brakuje i kosztem takich rzeczy się pcha dalej to co się ma przed sobą na wózeczku, tak, tak w przenośni oczywiście, nie? No i tak, słuchajcie, mówię wam, żeby wam sprostować też parę rzeczy, tak żeby powiedzieć, że kanał mimo wszystko jakoś tam będzie funkcjonował.
I słuchajcie, od czego zacznę, tak? No oczywiście standardowo obecne projekty, Parasite Eve, został mi w sumie jeden rozdział do rozegrania i będzie koniec pierwszej płyty. Zastanawiam się w ogóle, czy kręcić go z komentarzem, słuchajcie, ponieważ ten rozdział tam nic takiego nie ma. Tam jest głównie bieganie, strzelanie, zbieranie punktów, no i koniec, no więcej tam, nie, no zagadka jest z kasą, no ale kurczę, dobra, nieważne, zobaczę, jak to będzie. Najwyżej przez 3/4 rozgrywki się w ogóle nie będę odzywał, odezwę się tylko w konkretnych miejscach, co będzie dziwne, nie, bo ja zawsze tyle gadam non-stop i się zamknąć nie mogę. A tutaj będzie właśnie <laughs> odwrotnie, taki kontrast. To jest raz. Velvet Assassin, słuchajcie, no muszę usiąść do tego ostatniego, znaczy wcześniej, zanim była przerwa na kanale, to przysiadłem do tego Velvet Assassin, próbowałem to w miarę jakoś profesjonalnie ogarnąć. No niestety, ale ta gra, jak już wspominałem wcześniej parę razy, podczas rozgrywki jest strasznie zbagowana i cholernie oskryptowana jest przez twórców, zwłaszcza te ostatnie etapy, właśnie szpital, no i wioska, czyli ostatni rozdział. No cóż, zobaczymy, jak to będzie. Ja tam wcześniej mówię, robiłem przymiarki, ale no, nie miałem potem czasu, żeby to dokończyć i to wszystko na razie leży i kwiczy. <laughs> Dobra, to by było z tego projekt, który zapowiadam. Słuchajcie, w sumie tak na dobrą sprawę, jakbym się sprężył, to to jest projekt na jedno popołudnie. Autentycznie, to jest projekt na, znaczy no, na jeden dzień. O, to jest projekt na jeden dzień. Jak się domyślacie, nie jest to jakaś gra strasznie długa, ale jest dosyć skomplikowana, dlatego ucieszy ona zapewne grono moich widzów takich grających w gry przygodowe, tak, w przygodówki. No to jest tak, to jest przygodówka, dobra, i tyle wam starczy i więcej wam nie powiem. Wzdrygałem się, żeby cokolwiek spoilerować, ale dobra, niech już będzie. Tak, to będzie przygodówka, mówię, ona nie jest jakoś specjalnie długa, można ją przejść no, w jedno popołudnie, w jeden wieczór, taki porządniejszy, tak. Ale jest dosyć skomplikowana, dlatego mam nadzieję, że tutaj przydadzą wam się właśnie porady, co i jak z czym sklecić i do czego, żeby to miało ręce i nogi. No i od razu ostrzegam, to jest przygodówka dla starszych widzów, dlatego zastanawiam się, czy nie otagować po prostu tego jako plus 18, ale to się jeszcze zastanowię. Najwyżej jak zwykle będzie ostrzeżenie przed rozgrywką, tak, żeby nie było, że nikt nic nie mówił, a jeżeli będą jakieś wąty, to wtedy zaznaczę film i tyle będzie. Tam wcześniej też miałem Projekt, który stwierdziłem, że po prostu otaguję, ale go nie zrobiłem i na dzień dzisiejszy się dobrze trzyma, wszyscy mogą go oglądać, nie ma ograniczenia wiekowego i myślę, że tak to zostawię. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o projekcie, jeśli chodzi o projekt, tak, taki ten przyszły. No i powiem, aha, jeszcze tak zahaczę, powiem wam, że zastanawiam się, czy właśnie ten projekt nie ukaże się szybciej niż kolejny odcinek Velvet Assassin albo Parasite Eve, bo to naprawdę nie jest jakoś specjalnie skomplikowane, a gra jest po prostu odskocznią, czymś fajnym, naprawdę jest bardzo fajna gra. I dobra, to by było to jeśli chodzi o projekty, to było na tyle, już tutaj więcej smucić nie będę. No i tak, w kwietniu, słuchajcie, w kwietniu w ogóle wyszła pewna sprawa i już wam mówię, o co chodzi. Otóż dawno, dawno temu był kanał, znaczy w sumie jest kanał, tak, Polskiego Forum Splinter Cella, Splinter Cell Center for APL, taki jest adres na forum, albo Splinter Cell Center VGH.pl. To jest polski portal, jedyny chyba, który dosyć dobrze się trzyma, zrzeszający fanów o Splinter Cellu. Nie ma tam jakoś zbytnio dużego ruchu, no po prostu seria jak jest wydawana, tak są też fani, tak? Jak jest nowa, nowa odsłona, to fani przychodzą, potem odchodzą, zostają tylko ci, którzy się no, utożsamili z tym forum, tak? Z ludźmi, poznali i spodobało im się i tak dalej, a większość ludzi to jest tak na jednym uchem wleciało, drugim wyleciało, o, to jest na takiej zasadzie. Niemniej jednak, słuchajcie, powstał pomysł, ponieważ jest problem, żeby odzyskać stary kanał. Tak, niestety przepadły nam pasy, przepadły nam loginy, wszystko, tak, szlag nagły trafił i nie możemy się dostać do kanału i po prostu stwierdziliśmy, że założymy nowy, tak, i tak zrobiliśmy. I tak zrobiliśmy, jest nowy kanał, on już się pojawił u mnie w polecanych kanałach. Na razie dopiero to wszystko raczkuje, tak, tam jest dosłownie no, podstawa tylko ustawiona, jakiś tam awatar jest, nawet tła nie ma, dopiero pracują nad tłem osoby uzdolnione. Dlatego tymczasowo jeszcze z przymrużeniem oka go traktujcie, aczkolwiek jeśli chodzi o materiały, to materiały będą naprawdę wysokiej jakości, to wam od razu mówię. No i właśnie do tego kanału nawiązując, ja między innymi też go będę współtworzył. Także to też z racji tej w kwietniu nie miałem kiedy usiąść, po prostu no, patrzyłem, kombinowałem, co by tutaj dokręcić własnego, żeby kanał trochę ruszyć, żeby się tam coś pokazało, bo tak na dobrą sprawę wiadomo, tak, większość zapewne zakłada, że będzie to bazowało na kolejnych let's playach do Splinter Cella. No to się grubo mylicie, ponieważ to nie będą let's playe. To będą profesjonalne, Bardzo profesjonalne, wysokiej jakości, wysokiej klasy wideoporadniki do Splinter Cell. Do w ogóle Splinter Cell jako serii, tak? To nie będzie tylko jeden, drugi, trzeci tak odcinek, tylko to będą normalnie wszystkie serie. Postaramy się w planach, mamy, żeby wrzucić wszystko, co się da, a plus jeszcze parę innych fajnych projektów, które no na razie wam nie zdradzę, to jest tylko tam między nami omawiane, jak to będzie wyglądało, ale na pewno jeśli chodzi o same gry Splinter Cell, to będą one pokazywane rozgrywki, tak? Będą pokazywane po prostu w bardzo profesjonalnym stylu. Oczywiście nie będziemy tego kręcić po raz enty, bo nie ma takiego sensu, tak? Nie ma takiej potrzeby. Będą to po prostu filmy wrzucone z innych kanałów, przykładowo z kanału Wadiwa, tak? Z którym też jestem tam zaprzyjaźniony i on nakręcił chyba do wszystkich Splinter Celli na peceta, tak? Mówię o wersjach pecetowych. On nakręcił chyba do wszystkich Splinter Celli wideoporadniki, także prawdopodobnie podepniemy jego playlisty, no i ewentualnie jakieś alternatywne obejścia, Jaruto na przykład też wrzucał, tak? Więc to w ten deseń będzie i nie widzę sensu po prostu do kręcenia specjalnie jakichś odcinków, natomiast są inne projekty, które alternatywnie będziemy kręcić, no. Dodatkowo będą jeszcze wideoporadniki w stylu, obecnie jestem, to już wam mogę powiedzieć, bo napisałem na forum, no to jeżeli ktoś akurat to ogląda ten materiał i zna mnie z forum Splinter Cella, to po prostu już tak czy siak wie, co będę robił i mam w przygotowaniu wideoporadniki w sumie takie krótkie. To nie będą jakieś wideoporadniki z rozgrywki, tak? To będą wideoporadniki techniczne. Pierwszy techniczny to będzie jak przywrócić cienie i dynamiczne oświetlenie w pierwszym Splinter Cellu na nowych maszynach, tak? Jak go w ogóle odpalać i tak dalej. To jest raz. No i dwa, jak uruchomić Splinter Cella na Linuxie, bo jest taka możliwość, działa bardzo ładnie. Wiem, bo pogrywam sobie wieczorami tam późnymi, kiedy znajdę sobie z godzinkę, czyli tak około wpół do drugiej w nocy, czy coś koło tego i w ten sposób sobie, wiecie, relaks lekki robię, nie? No, ale mniej więcej już wiecie tak od strony technicznej, to także to nie będą rozgrywki, tylko będą to wideoporadniki praktyczne, techniczne. Mam nadzieję, że to się komuś przyda. Jeśli chodzi o, bo na pewno padną pytania, co z Pandorą, tak? Na pewno padną pytania, co z Pandorą, to do Pandory dokręcę chyba osobny materiał, dobra. No i co? No i to było na tyle. No i kurczę, no patrzę, już 11 minut ponad wbija, słuchajcie, już ględzę 11 minut, a niby miałem takie małe sprawy do omówienia. Ja to nie wiem, po prostu, ja to się zawsze rozgadam. Dobra, i jeszcze na koniec mały bonus, tak, odnośnie właśnie kanału, bo na początku wspomniałem o tym, że będzie nawiązanie. No i słuchajcie, zauważyłem pewną rzecz, ponieważ jak kanał jest aktywny, to mi widzów albo nie przybywa, albo spada, a jak kanał jest nieaktywny, to mi widzów przybywa, tak? No i wcześniej jak kanał stanął, to było widzów chyba 119 czy coś takiego, a teraz jest ponad 130. Więc weźcie mi to wytłumaczcie fenomen tego zjawiska, bo ja tego nie rozumiem, tak? Kręcę materiały i ludzi nie przybywa, chociaż wiecie, że ja mam do tego luźne podejście i jakby było widzów 1000, 2000 i tak dalej, to ja do tego dużej wagi nie przykładam, bo to nie o to chodzi, tak? Przynajmniej w moim mniemaniu. Niektórzy faktycznie robią kanały po to, żeby jak najwięcej widzów sobie zgromadzić, a ja mam to, no luźne mam do tego podejście, tak? Więc bardziej satysfakcjonuje mnie to, że ludzie oglądają te materiały, że im się to przydaje, tak? Bo to ma być przydatne, to nie ma być, że sobie oglądacie. Chociaż pewnie niektórzy tak robią, no ale to już ich podejście jest tak indywidualne. A niektórzy po prostu oglądają, bo gdzieś się zacięli, nie wiem, bo mają problem na przykład, bo nie ogrywali gry na takim, a innym poziomie, tak? I tak dalej, i tak dalej. Dlatego to już jest kwestia indywidualna każdego. Ja tylko mówię, zauważyłem ciekawostkę, tak, że kręcę materiały, to kanał jest aktywny, tak, to widzowie stoją w miejscu, tak, nie przybywa ich, albo wręcz spadają, a jak nie kręcę materiałów, kanał stanie na miesiąc, półtorej, to widzów przybywa. No i nie rozumiem tego, ale widocznie tak musi być. Dobra, i tym pozytywnym akcentem, tak, po 13 minutach ględzenia, żegnam się z wami, to było trzecie ogłoszenie. No mam nadzieję, że niedługo się usłyszymy. No i tyle. Na razie, hej.